Cześć widzowie, ja jestem ShadowX, a dzisiaj witam was w przedstawieniu drugiego sezonu Roblox Prawdziwe Życie. Poznajcie Robiego Collinsa, postać w naszym sezonie drugim. Robbie mieszka ze swoim bratem Ethanem oraz ojcem Richardem, który zapracował sobie na ich dom w górach, ponieważ jest milionerem i właścicielem banku. Robbie jest osiemnastoletnim uczniem szkoły w mieście Rosity. Ma urodziny dwudziestego siódmego czerwca, czyli w zakończenie roku szkolnego, kiedy no, skończy tą szkołę. Jest dobrym uczniem, ale również łobuzem. Jego ojciec pracuje dwanaście godzin dziennie w banku, no i nie interesuje się w, w ogóle własnymi synami. Dlatego Robbie zszedł na złą drogę. Chcecie się dowiedzieć, co się wydarzy w nowym sezonie Roblox Prawdziwe Życie? Oglądajcie do końca każde, każde odcinki i do zobaczenia za niedługo. Cześć!